Witam, witam, witam serdecznie. Z tej strony Spokojny Człowiek. Kolejny odcinek Hitmana Blood Money'a, czyli Krwawej Forsy po polsku. No i cóż, zaczynamy, rozpoczynamy grę, bierzemy normalny poziom, tak jak zwykle. No i bierzemy Lepiej Uważaj. Kolejna misja Hitmana. Ostatnio mieliśmy zabójstwo kruka, troszeczkę mieliśmy małych problemów, ale i tak, yy, no cichego zabójcy nie zdobyliśmy, ale i tak yy, z, yy, ranga zawodowiec, więc to yy, dosyć wysoka ranga, można być z tego zadowolonym, dumnym, że udało nam się tak sprawnie przejść, chociaż cichy zabójca jeszcze byłby lepszy, pracujemy nad tym za każdym razem. I teraz bierzemy Lepiej Uważaj, misja bardzo fajna, zresztą tak jak i każda w Hitmanie, więc cóż, zaczynamy.
At least you saved the secretary.
Yes, and we found and killed one of Mister forty-seven's accomplices.
He wasn't alone?
No. They communicated by radio. What bothered us was the autopsy of the second assassin. He was a Class two clone.
Class two?
Fully functioning human clones, accelerated to adulthood. But they tend to die within eighteen months of maturity.
Tell me, just how widespread is human cloning?
We can't know for sure, but I'm sure we'll see thousands within a few years.
Why?
Because of your jackalope president! He wants it legalized! Imagine that. The most insidious weapon the world has ever seen, and he wants to legalize it.
But the public...
The public is an ass. Cloning is the ultimate weapon of mass destruction. It's a terrorist's wet dream.
But most Americans still support cloning, and...
Hopefully, this interview will change a few minds. Maybe it'd help if they knew it was forty-seven that killed Chad Bingham's son.
What?
We even had our best agent on the spot. We were ready.
Good to hear your voice again, forty-seven. We got worried when you didn't get back to us.
O, Wigilia.
It was just a little thing requiring my attention.
dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące czwartego roku.
We've got an extremely delicate mission for you, if you're interested.
Mm-hmm. Always interested. Just send me the briefing.
No i dobra.
Hello, forty-seven.
E, kolejna misja.
Your next assignment's in the Rocky Mountains.
Musimy zabić Lornet de Havilanda, zabić Jana Binghama, odzyskać kasetę wideo.
Senator Bingham is being blackmailed by pornography tycoon Lorne de Havilland, who has a compromising video of the senator's son, Chad.
No i usiedź posiadłości, wybór misji. Tak jak zwykle, Cyberbowler, chociaż zobaczmy, tutaj mamy kilka fajnych broni już.
The video shows Chad playing a little too rough with a nightclub dancer during a creative sexual tryst at one of de Havilland's adult nightclubs.
Można by wziąć Diesel do głośnego rozładowywania przeciwników, ale do tego jeszcze nie jesteśmy stworzeni. Bierzemy Cyberbowlera i S M G Tactical.
The girl didn't survive the encounter. Senator Bingham's involved in a tight re-election campaign.
Udoskonal, być może coś można udoskonalić, to było fajne.
The video could cost him the election.
O, coś jest.
So could any future misbehavior by his son.
Nie, tu chyba nie ma nic. A tutaj też nic.
Our client wants Haviland and Chad taken out. He also wants the videotape.
Wszystko zostało to co w poprzedniej misji.
The client's arranged for Chad to attend de Havilland's annual tax day party at the porn tycoon's mountain
Tutaj też nic. Dobra, no to cóż, start. No, widzicie, tu są dwa cele, plus jeszcze jeden cel, który jest, jakby to wam powiedzieć, yy, niewiadomym celem. Dobra. I co pierwsze musimy zrobić, to musimy się udać do windy. Oczywiście tutaj jakiś gościu siada.
O, już kamera nas uchwyciła, niestety. I to jest problem mały. Ale, ale, ale... Jedziemy na górę. Dobra, ten gościu wcisnął windę. Jedziemy na górę. I już na starcie będziemy mieć... Co on tak szczerzy zęby do nas? Jakiś gościu ten upośledzony jest, szczerze mówiąc. Można by go puknąć, ale to dobra. Nie, nie byłoby to elegancko, dobra. Teraz tak, on idzie w lewo, my idziemy prosto i teraz tak.
Good evening, sir, and welcome.
Witamy, witamy.
Remember to wear your V I P if you want the special treatment.
Tu jest Mikołaj. Ale nie do nas należy ten Mikołaj. Dobra, teraz tak. Pyk, dawaj, dawaj! No! Mam nadzieję, że nas nic nie zauważy. Tam jest ochroniarz, na którego trzeba bardzo uważać. Żebyśmy byli agresywni. Tu jest Mikołaj gdzieś. Nie, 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 przychodź. Czy nas zauważy ten cholerny Mikołaj? Na szczęście nie. Chodzimy po cichutku tutaj. Jak zamkną się tamte drzwi u Mikołaja, to my się przetargniemy tutaj. Dobra. I teraz tak. Nasz celem jest... Nasz cel jest tak. Musimy zapisać grę, grę. To jest pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz. Następnie bardzo... Yy, zresztą... Mikołaj jest tutaj. Znaczy on jest, nie jest groźny, ale ta, ten przebiór Mikołaja nam by się przydała dosyć bardzo. Można wziąć broni. Nie wiem, czy on nas zauważy. Chyba nie. Kuźwa. A jednak Pusak zauważy. Dobra. Nie wiem, czy on będzie nam chciał coś zrobić. Dobra. Trzeba go tak zrobić, żeby on coś chyba tam będzie jadł. Dobra. Yy, dobra, on jest tutaj. Można przejść. Dobra, można.
Aren't you the Deadly Ernest?
Kiełbaska, dobra.
Does the entertainment fail to meet your standards?
O, na razie nas widzi, że jesteśmy za plecami. Proszę się troszeczkę do nas ogląda. Dobra. Przestał się oglądać. Nie wiem, czy teraz zauważy to. Dobra, świetnie. Ale naszym celem nie jest go zabicie oczywiście, jak zwykle, tylko... Tyk, yy, ogłuszenie ofiary. Ubiór Santa. Jesteśmy świętym, oczywiście ubiór świętego. Podnieść ciało. Ukryć ciało. Zamknij pokrywę. I teraz tak, tu leży kiełbaska. I zaraz mówię, że ona się przyda. Można by ją... Yy... Dobra, tu można by ją nawet zabić. Chociaż, szczerze mówiąc, dobra. A, można, można wykorzystać jedną strzykawkę na, zabi na zabójstwo. Albo nie. Albo tak. Użyjmy jej na zabójstwo. Ona się przyda. A to się przyjdzie później. Bierzemy ją oczywiście. Się przyda później. Idziemy dalej.
Americans for the Advancement of Albinic Rights
Musimy stąd wyjść. Tu jest kelner, trzeba uważać, żeby tędy nie wyjść, bo może być wielkie podejrzenie. Lepiej wyjść tędy. Oczywiście jako Mikołaj nie jesteśmy podejrzewani, czy tam święty. No. No i popatrzcie, jak tu ładnie jest. Muszę przyznać, że ta misja, jak pierwszy raz przechodziłem, no, była dla mnie magiczna. I tu już jest nasz pierwszy cel, on się tutaj kąpie, jednak widzicie, że niezbyt łatwo byłoby go stąd teraz, jakby wam to powiedzieć, zabić go, nie? No bo tutaj widzicie, jest, yy, no w pewien sposób yy, on się tutaj no, ukrywa, no, znaczy, znaczy nie ukrywa, jest po prostu no na widocznym miejscu, no jest ochrona i tutaj pełno ludzi jest, nie? Nawet tych zwykłych yy, kobiet, czyli tam można by powiedzieć, myślę, że to są bardziej prostytutki, ale dobra.
It's all rather tiresome.
Yy, tutaj mamy gościa takiego,
If there's any left, it's in the kitchen. Go easy on it, would you?
no troszeczkę zaczął podejrzewać, ale nie jeszcze jakoś bardzo. Dobra, Mikołaja widzicie, świetnie, wszędzie puszczają, to jest yy, oczywiście nasza tajna broń. I teraz tak, przejdziemy tędy, nie wiem czy, bo ja tą misję bardzo lubiłem zawsze, ją chętnie przechodziłem, o, to nie tutaj. I teraz musimy coś zrobić coś naprawdę niezwykłego. Przejdziemy za tą wodą. Oczywiście, oczywiście może chyba podejrzenie tego gościa wzbudzić. Niekoniecznie jednak, widzicie. Przejdziemy sobie tutaj i zastanawiam się, czy tutaj będą chcieli nas zabić. Zobaczymy, czy będą chcieli nas zabić, bo ja już nie pamiętam tej misji. A, i troszeczkę się pogubiliśmy jednak. Tamtąd przychodzi jakiś typ, dobra. Mm. O! I tu widzicie tą kobietę? Nasz pierwszy cel. Dosyć trzeba ostrożnie być. Ona nam pokazuje, żebyśmy podeszli. My to oczywiście zrobimy, zapisując drugi zapis. Nie, nie marnujemy dzisiaj. Zresztą zaraz przy okazji... Yy... Dobra. Ona nam pokazuje, żeby podejść. Ale ja już wiem, co ona kombinuje. Zamknij drzwi. Od razu to zrobimy bez... Dobra. Nie udało się jej zabić. Co oczywiście jakimś wielkim problemem. Chociaż w sumie można by spróbować jeszcze raz. Ale nie wiem, trzeba by naprawdę bardzo szybko to chyba wy- wykonać. Eee, dobra, wykonajmy tak. I teraz tak, wchodzimy za nią. Wyciągamy to. O kuźwa, przy otwartych drzwiach. Oj, dobra. Dusimy ją tutaj.
Podnieść pistolet. Można ją chyba za schować za... O, widzicie? O kuźwa! Ja nawet tego nigdy nie zauważyłem, szczerze mówiąc. Ona zabiła tą kobietę. Ewidentnie ją zabiła. Głupia szmata. Dobra. Tego nigdy nie zauważyłem. Bo zawsze ją zostawiałem tutaj, po prostu wchodziłem, paf, paf i wychodziłem, ale teraz chcę to zrobić profesjonalnie. Kobieto! Come on! Czemu nie chcesz iść za mną? Zostaw... Yy... Coś się spierdoliło? Dobra, podnieś ciało. Próbujmy jeszcze raz. A, ciągnij. Dobra. Dobra, myślę, że tu jest bezpiecznie już. Zostawiamy. I pierwszy cel za nami. Ona zabiła tą kobietę. Zresztą właśnie tak samo chciała zrobić z nami. To było jej na rękę, ale na szczęście trafiła na kogoś mocniejszego. Można zapisać po raz trzeci, bo jest sukces. Teraz będzie kolejna ofiara. Zresztą myślę, że szybko to wykonamy. Zastanawiam się, czy już tutaj ktoś jest. Tu czasami chodzi ochroniarz chyba, z tego co się nie mylę. A tym razem chyba nikogo nie ma. I teraz wykonujemy coś takiego. Mianowicie mały wypadek. No i cóż, po prostu yy, wypadek w sensie, że coś im się stało, no z ich winy. Jesteśmy oczywiście podejrzewani. Tego gościa mam ochotę załatwić. Niestety chyba nie będzie cichego zabójcy. Ale dobra, idziemy stąd. Bo to teraz już nas za bardzo tutaj nie lubią. Ten gościu widać, że tutaj przychodzi. Niech oni wszyscy pójdą. I teraz musimy się udać, jak chyba dobrze wiem, tutaj. Nie, to jest ubikacja. Musimy się chyba udać tutaj, dobra.
No trespassing, fella. Get out of here.
Aha, tutaj nas nie puszczą, skurwysyny. Dobra. Spróbujemy inaczej w takim razie. Ja go nic się nie, nie zastanawia, że my kurwa schodzimy przez jakąś wodę. Dobra, tam ten ochroniarz co był. Powiem wam, był bardzo ciekawą postacią. Tutaj co schodził na dół. Czy może on znowu będzie schodził na dół? Nie ma nikogo? Gdyż można by tutaj załatwić to tak. Nie wiem, czy to będzie cichy zabójca w sumie w tej misji. Ale dobra. Tu był ochroniarz jeszcze jakiś, ewidentnie był. Dobra, już spadła na podeszłe podejrzliwość, z czego jestem... A propos tutaj chyba... Gdzieś... Co tam jest? Gdzieś jest... Okej. Gdzie on idzie? O, zaczął podejrzewać nas nagle. Z czego nie jestem zadowolony. Tak sobie trochę hasam.
O. Tutaj. Czekajcie, czy ja będę mógł sobie tędy przejść? Tak, będę mógł tędy przejść. Aha, ja jestem z powrotem tu, dobra, to nic. P, P, ale zajebista... Nie, zajebista jest ta muzyka, naprawdę. Dobra, tu schodzi gościu. My zaraz pójdziemy za nim. Ubiór ochroniarza. Tu chyba już nikt nie będzie przychodził, tak mi się zdaje. Nawet jakby ktoś przychodził, trudno. Nie zależy mi na tym jakoś. I teraz tak. Nie, no tutaj nie. Yy, tutaj. No zajebiste to jest, naprawdę podoba mi się ta gra. Bardzo mi się podoba, muszę powiedzieć. Jesteśmy ochroniarzami, więc będziemy mieli prawo przejść tam. O kuźwa, nas troszeczkę... Bałem, bałem się, że zrobi się to czerwone, dobra. Ja tak biegam trochę, nie wiem, czy to... Potem się to nie odbije na mnie. W ostatecznym rozrachunku, dobra. Przejdźmy tutaj. Bierzemy windę. Jedziemy chyba na same, do samego dołu, z tego co ja pamiętam. Dobra, jedziemy do samego, znaczy do samej góry chyba. O kuźwa. Tu jest nasz cel? Tak. Ale niestety tutaj jest kamera. Znaczy, w sensie, kurwa, ja biegam cały czas jak debil w tej grze. Nie będzie, nie będzie chyba cichego zabójcy. Tutaj jest coś takiego jak... Teraz wam pokażę, co jest. Yy, zobaczcie, co tutaj leży. Tak widoczne dosyć bardzo. O. Kuźwa! Pół gry, kurwa, przeszedłem. Zapierdzielili mi teraz, dobra. Jest zero jeden, więc trudno się mówi. Żyje się dalej, idziemy dalej, jeszcze raz. Yy, dobra, tu jest chyba ten gościu. Nie wiem, czy to w sumie jest dobre, ale zawsze tak przychodzimy. Chyba cichego zabójcy w tej misji nie będę miał, musiałbym to pokombinować bardziej. Ale naprawdę, no oni wypadają. I już jesteś załatwiony. Gościu, teraz tak, tu będzie chyba gościu schodził, z tego co ja pamiętam, nie? O, o, schodź, schodź. Może stąd odejść, dobra. Dobra, i o to mi chodziło, kolego. O to mi chodziło. Co jest tą postacią? Kurwa, zjeżdża. Bierzemy pistolet do niego. Ciekawe, co on by teraz zrobił. O, jakby go obudzić. Można by go wziąć jeszcze, nie? To jest ciało.
On ma chyba życie. No, zasuniemy go tak tutaj, żeby nie było widać, jakby ktoś jakiś debil schodził na pierwsze... Dobra, tu już nie będzie go widać. A, zostaję go tu. O to mi chodziło. Teraz można chyba zapisać. Ej, znowu to samo. No, może to trochę podejrzany jest to wszystko. Powiem szczerze wam, że nie wiem, czy uda się to przejść. No, powinno. Zapiszmy zresztą. Czwarty zapis. Jeszcze zostało trzy. Yy... No, jako ochroniarza to my teraz szanujecie, co? Dobra. Jedźmy. Jedziemy od razu na, do studia. Już nie pamiętam, on jest chyba jeszcze gdzieś indziej ten typ. Dobra, tu mnie na razie nie podejrzewają. Nie ma co się tutaj śpieszyć. Aha, tu jest ten typ. Aha, tu jest takie coś. Sobie pójdę tutaj, zobaczę, co to jest tu. I on jest tu? Nie, jego tu nie ma. Są tutaj kamery. Chyba, chyba, nie jestem pewien w sumie sam. O! Chodź tu, psino. I właśnie skądś masz. Dobra. Zjedz. Coś się tak wydarzy, że ten pies nagle... Co mu się dzieje? A! Przeżył? Zdechł. Ten pies jest dosyć wkurzający. On nas, jakby to mam powiedzieć... Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w całkiem niepotrzebnym miejscu. Ochroniarz, pies zdechł. Ale dobra. Dobra, on się zajmie tym psem jeszcze. Dobra. Robimy takie coś.
Wonder what that was.
Podejdź tam. Jest! Udało się. Teraz zarobiliśmy to prawidłowo. Można przejść dalej. Gdzie jest cel? Cel zaczął chodzić gdzieś.
No, zabrał psinkę. No, co się stało z psem? <laughs> Wiecie, tak to jest, jak to się mówi. Kuźwa, on czasami... Aha, on czasami sam, sam chodzi, dobra. Zauważyłem, że on jest tam gdzieś. Tak, jest tutaj! Dobrze, że nic nie wciągnąłem przez przypadek, dobra. Zapiszemy i zaraz przechodzimy chyba całą misję, dobra. Yy, a niech będzie to. Mam nadzieję, że się wszystko uda, dobra. I zobaczymy zresztą, zobaczymy jaką rangę będę miał. Bo ja nie pamiętam trochę tego w sumie już. I kolejny wypadek. No i dobra. Takie trochę japoński, w japońskim stylu, nie? Jakbym ktoś pytał, gdzie... Co tu jest? Tu jest winda? Tak, tu jest winda, dobra. No i cóż, ucieka, ucieczka pozostała. Parter! Zarąbiście. Zarąbiście. Jest tak, zapiszemy sobie może, bo nie wiem, co się tu wydarzy. Szósty zapis. Eee, zostanie jeszcze jeden, być może już niewykorzystany. Przebierzemy się teraz do tego Mikołaja. Może będzie cichy zabójca, ale ktoś tam zauważył to ciało znowu. Chociaż nie, w sumie nie trzeba się przebierać. Właśnie nawet nie trzeba przebierać. Mi się wydaje.
Hey, these babes are out of my league until I pick up a camera. Then I own them. They'll do anything. <laughs> Anything.
No, <laughs> gościu ma naprawdę głos bardzo poważny. O, co się dzieje?
Hey there, handsome.
Dobra, spieprzamy, bo one zaczynają trochę podejrzanie gadać. Gdzie to było? Chciałbym stąd wyjść. Nie, to nie tu. Czekajcie, no. Okej, tędyk. Yy, chciałbym wrócić. Tutaj byłem gdzieś. Tu jest barman. Aha, ja przyszedłem stąd.
Zapiszę, zapiszę sobie, bo nie wiem, czy mnie kurwa tu nie ktoś nie zauważy. Tak wyjątkowo zapisuję siedem razy, ale naprawdę podziwiam tych, którzy przechodzą na wyższych poziomach tą grę, na cichym zabójcy, jeśli to uda wam osiągnąć. Gościu tam stoi, to znaczy tutaj ten gościu jak yy, przejdzie, dobra. Szansa, że się to uda. Chyba się udało, dobra. Jest winda na dół. Chyba nie będzie cichego zabójcy, nie wiem, właśnie to... Przestań. P P, P, P. No, wykonaliśmy prawie wszystko prawidłowo, tylko zastanawiam się, czy tam, jak znaleźli to ciało, to spadło, nie? Czy to było... Czy to było dobrze do nas? Kuźwa. A, kamery i tak nas nie wykryją, bo kamery już mamy. Czekaj, zaraz zobaczymy, co się wydarzy. Yy, Zróbcie jeden. Tak, razem zabitych jeden, ilość strzałów dwa. A, specjalista! Coś nie poszło! Twój rozgłos, yy, przemoc, hałas, coś nas tam usłyszał, coś tam usłyszeli, ten chyba... Ten... Nie wiem, czy to było dobrze, coś nie poszło. Nie jestem z tego za bardzo zadowolony, bo zdecydowanie to jest najgorsza... Najgorzej wykonana misja. Yy, bo misja była bardzo zarąbista moim zdaniem. A no ale dobra. Niech będzie tak. Trochę nam odjęli kasy. Zobaczymy. No i tutaj mamy już troszeczkę twarz wymalowaną. Jakiś takiego... Yy, syn senatora. Ofi ofiara była napełniona przez przechodniem, który znalazł się obok. No tak, zabiliśmy kilka osób przez przypadek, bo to chyba nie było do końca to, co... Yy, strzał był odnoszący przez zabójcę. Znaleziono zbyt mało dowodów. Dobra. Zapisujemy, no nie będziemy tego kontynuować, ale dobra. Dzięki za oglądanie. Myślę, że odcinek i tak mógł być ciekawy, mimo tego, że nie mamy najwyższej rangi, to i tak było dobrze. Dobra, to cóż, cześć.